Krzysiek, po 5 miesiącach wracasz na ring. Ostatni raz walczyłeś w czerwcu, potem trochę nam zginąłeś z Polski, widać cię było gdzieś tam obok Oscara de la Hoyi w Nowym Jorku. Opowiedz, co się z tobą działo przez ostatnie kilka miesięcy.
A pojechałem tak sobie po przygodę, po to, żeby potrenować. W Nowym Jorku zwiedziłem kilka gymów. Także poznać może jakichś nowych ludzi związanych z boksem. Oczywiście pojechałem tam posparować przede wszystkim, nie? I to mi się udało. Zrobiłem tam chyba 8 albo 9 sparingów, już nawet nie pamiętam, także dosyć ciężkich i także jestem zadowolony ogólnie z wyjazdu.
Takie chyba najbardziej wartościowe sparingi odbyłeś z Bryantem Jenningsem, wschodzącą gwiazdą amerykańskiego boksu.
No tak, to były tak naprawdę najcięższe sparingi, nie? No bo jest dobrym bokserem, umie walczyć, także było ciężko, no.
W jakiej formie jesteś przed tą walką? Bo tak naprawdę o tym, że będziesz występował w Wołominie, chyba nie dowiedziałeś się, no nie wiem, kilka tygodni temu, 2, 3?
Nie, ja się dowiedziałem chyba półtorej tygodnia temu. Nie, w poniedziałek. Dowiedziałem się 2 tygodnie, no niecałe 2 tygodnie temu. W sumie 2 tygodnie. W jakiej formie? Zobaczymy jutro. Mi się wydaje, że to 6 rund powinno być dobrze, także walczyłem już nieraz te 6 rund i dużo sparowałem, także zobaczymy, co jutro będzie się działo. No. Wyśpię się, odpocznę, jeszcze mam ponad 24 godziny, także powinno być dobrze.
Wiesz cokolwiek o swoim rywalu? Widziałeś jakieś jego walki?
Widziałem jego walki, chyba dużo zrzucił ostatnimi czasy, ważył, był trochę grubszy. Był bardziej otłuszczony, można tak powiedzieć. Teraz trochę schudł, ale no co, dużo walk, dużo walk przegranych. Przyzwyczajony chyba jest do przegrywania, także mam nadzieję, że wygram tą walkę.
Warunki fizyczne po jego stronie trochę słabsze, więc będzie raczej szedł do półdystansu, czyli tobie powinien pasować.
No na pewno będę starał się utrzymać go na dystans, tak, prostymi ciosami. Jeżeli uda się gdzieś tam coś tam skontrować, czy wciągnąć go na kontrę, no to mam nadzieję, że uda. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, no.
Przed tą walką byłeś w Stanach, teraz jesteś w Polsce. Po tej walce do Stanów wracasz, w Polsce zostajesz. Jakie są plany?
O, tego to nawet najstarsi górale nie wiedzą. No. Zobaczymy. Nie wiem jeszcze, na razie jestem tutaj. A co przyniesie nowy rok, styczeń, koniec grudnia, zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj będą się układały plany, co tutaj moi promotorzy, czy coś będą mieli dla mnie. Jeżeli nic nie będą mieli dla mnie, żadnej propozycji walki, no to po prostu polecę tam, no.
Na tyle, ile się zorientowałeś, jest to możliwe, aby właśnie sam pośrednio poprzez porozumienie z twoim promotorem tutaj w Polsce zorganizować tam występy w Stanach?
Nie wiem, czy z porozumieniem promotorów, tam chyba, nie wiem, promotorzy aż tak moi daleko nie sięgają, nie wiem. To nie jest takie też wszystko do końca proste, zobaczymy, po prostu zobaczymy. Jeżeli dojdę do porozumienia i zorganizują mi jakieś tutaj lepsze walki moi promotorzy, to ja chcę walczyć tutaj. Jeżeli będę zmuszony wyjechać tam i tam walczyć, no to nikt mnie nie zatrzyma tutaj na siłę na pewno. I po prostu wyjadę i sobie mam tam, gdzie się zatrzymać, u kogo mieszkać. Także jeżeli będzie coś tutaj nie tak, to nie będę tutaj czekał na to, aż się zestarzeję i nie będę dał rady już walczyć. O.